Największą puentę i najlepsze historie niosące jakąś wartość niesie samo życie i dzień codzienny. Dzisiaj jest pierwszy raz, jak wychodzę na siłownię, <laughs> jestem po prostu spocony, jestem zmęczony autentycznie. Byłem w samochodzie po jakieś, jakieś swoje tam rzeczy, nie wiem, klucze, coś. Podbiega do mnie chłopiec. Chłopiec ma około może pięciu, sześciu lat. Trudno mi powiedzieć, około pięciu lat. I mówi do mnie tak: czy pomoże mi pan? Mówię, o co, o co właściwie teraz chodzi, nie? I e, mówi, że trzeba by wnieść e, mojego tatę do mieszkania. E, ja mówię, ale jak wnieść tatę do mieszkania? E, może jakąś karetkę by trzeba zawołać? Coś, coś się stało? A on do mnie mówi, nie, tata jest niepełnosprawny i trzeba by z wózkiem go wnieść do mieszkania. Mówię, no dobra, no to chodź mi, pokaż tatę, zaraz zobaczymy. Prowadzi mnie na podwórko, patrzę, facet siedzi na wózku. No i mówię, dobry wieczór, mówię, tutaj syn przyprowadził mnie, mówił, żeby pomóc i no i, no i jestem. On mówi, że w tych blokach nie ma windy i że po schodach on musi trafić na trzecie piętro. No mówię, no co, no to jedziemy. Dałem chłopakowi swój plecak, bo miałem ciuchy na, na siłownię. No i prowadzę go, a to taka wąska klatka i tak po tym stopniu na to trzecie piętro sobie się wciągamy, nie? Wam powiem, że tak mi się żal go zrobiło, bo wyjście z mieszkania czy z domu na, na ulicę, na dwór, to jest coś, na, na co dzień o tym nie myślimy w ogóle. No zbieramy się, wychodzimy, jak mamy taką potrzebę, nie? A tu facet jest więźniem własnego mieszkania, nie? No, jak mu ktoś nie pomoże, to on nie wyjdzie na dwór. Wyobrażacie sobie lato spędzić tak w mieszkaniu, nie wiem ile to mieszkanie mogło mieć, czterdzieści metrów. Dramat niewyobrażalny. I co, podziękował mi za pomoc, ja mu życzyłem dobrego wieczoru i na tym się po prostu zakończyło. Ale kurczę, nie doceniamy na co dzień tych takich małych rzeczy, że jesteśmy po prostu sprawni, nie? No, po prostu realnie współczuję chłopu. Nic więcej nie mam do powiedzenia. Trzymajcie się, cześć.